Dzień dobry, witam was serdecznie i gorąco, Lufty z tej strony, a to jest kolejny odcinek z Drwalstwa w Farming Simulator 17. Razem ze mną jest Miki,
Cześć. Cześć, jestem Miki.
<laughs> Kiełpik
Są ze mną chłopaki.
No elo.
i Jurek.
Dzień dobry.
A Miki się naćpał i tak dziwnie mówi.
Nieprawda, Lufty. Ja naprawdę wcale cię nie rozumiem. Co ty masz do mojego głosu, co?
<laughs> Ja nie wiem, co ty żeś to...
Może przepity?
Ja mówiłem, nie pij kurna tej orężady, ja mówiłem. O, połyka, połyka coś tam, słyszycie? Połyka.
Powiem wam panowie, że naprawdę, no, że jednak ten lektor zmienia ludzi, nie?
<laughs> Używa tam translatora głosu i...
Moje struny głosowe zostały właśnie przepite w całości.
<laughs>
To jest piwo bezalkoholowe marki, kurczę, Karmi.
No i tak będziemy dzisiaj cieli drewno. Miki będzie ciął na wióry. O, który to tam Clownfishera używa?
No ale panowie, nie ściągajcie, ja to przynajmniej robię normalnie, prawdziwie, bez żadnych tych.
<laughs> No, ja będę ciął na kłody, a ktoś będzie wrzucał na skorpiona kłody.
Prosto, ziomek. Ja będę rżnął ogólnie.
Które ja będę ciął, a Jurek będziesz odbierał wióry i wywoził na gospodarkę, dobra?
No nie.
Odbierać wióry i wozić na gospodarkę. Nie ma sprawy.
Tak.
Dobra, już mi się hel skończył, to co mam robić?
Tak, tnij na wiórki. Tutaj będziesz takie metrowe se kawałki wrzucaj czy jakoś, tak?
Dobrze, i na wióry, tak?
Tak, na wiórki jakbyś mógł.
Tak.
Dobrze.
A, o, Kiełpik, ty na razie możesz do tego porzjana będziesz coś wkładał, no nie?
Dobra, dobra, ja lubię wkładać, wiesz o tym.
Odjedźcie trochę, co to ja sobie podjadę tam przyczepką, będę sładował już.
Już, ja już jadę, będę ciął. Tylko musimy na razie, Kiełpik, sprawdzić, na jakie metrowe mam ci ciąć te patyczki.
A jak ja ci to policzę? Kurna dziot.
No przesiadasz się do tyłu i tam z tyłu się tak podbierasz.
Nie piszę nigdzie.
Jak kiełpik jeździ tym sprzętem. Nie do cięcia.
Ale ja będę ciął,
Pewnie jest jakieś 5-6 metrów, co?
A, 6 będzie chyba, 6 na to pasuje.
on będzie zbierał. 6 metrów mówisz?
Panowie, szóstka będzie chodziła chyba na to.
No 5-6 metrów, tak mówię.
A widzicie, wy to jednak jesteście cwane bestie, wam powiem.
Zaczyna lecieć.
No ba, no tak.
A to ja mogę sobie tym Ponzim tam ładować do tego wiórownika, czy nie?
No możesz, możesz.
To sobie tym takim dużym skorpionem znaczy wezmę.
No właśnie możesz ty, znaczy, ale ty też możesz tym JVC jak chcesz ładować. Znaczy, bo Miki by, a, ty Miki tak będziesz wrzucał.
A w sumie...
No nie, no ja mogę koparką ładować coś.
Koparką, no możesz tym porcjanem jak chcesz. Jak tam chcecie, no.
Jak to woli, jak to woli.
Ja spróbuję tym skorpionem, zobaczymy jak to będzie szło.
Bardzo dobrze to tym idzie.
Miki tam woli napierdala ręcznie i chuj.
Miki tam ręcznie.
Cicho, bo... Nie no.
W dupie szywka tam.
Gdzie jest ten, no, jest, JCB.
O tu ci będę wrzucał, jak chcesz.
Bo to jest chłop starej daty, on nie uznaje żadnych maszyn.
Kiełpik. Uwaga!
No tak, no.
Uwaga, bo tam leci.
Taka prawda, panowie, no co ja będę was kłamał?
No ty nigdy nas nie kłamiesz.
Czekaj, Miki.
Tak?
Jakby pan się tak trochę mi nasunął, to ja bym to zaraz tak do... Postarał się wrzucić, tak wiesz.
Ale trochę lipa z
Poczekaj.
Nie możesz tam podjechać sobie pod to i ciąć metrowe kawałki?
tym.
No właśnie.
No właśnie tak ja sobie myślę, że patrz.
Ops! Chyba się dotknąłem z kimś tyłeczkami.
Możliwe, ze mną.
Ojej.
<laughs>
<laughs> Jak ci było?
Patrzcie.
Ty to jesteś jednak, no a no nawet powiem ci, nie najgorzej.
Gorzej, to dobrze, bo właśnie starałem się, wiesz?
No taki Kiełpik musi teraz podjeżdżać i to zbierać.
Ja wiem, ale czekam aż odjadziesz.
Tam odjechać.
Czekaj, ja mam pomysł, ja na razie to odjadę, a ja tutaj to pouprzątuję i zaraz tam Jurkowi pomogę, będę te kawałki ręczne brał.
O Jezu, jak ja tam wysoko obciąłem jednak. O, żeńczy. No i mamy niby mod, który miał pokazywać nam, jak piłą tniemy na długość metrów. No niestety
Patrz, jak teraz to idzie ten Miki. Zobacz.
coś nie działa.
Ale w ogóle ja coś nie mogę tych przedmiotów. Podnoszę te przedmioty i mi wypadają do jednak, tak się rzucają dziwnie.
No nie, może tam coś powinieneś sobie...
Ej, weź przestaw przyczepę mi, co, Miki?
Czekaj.
Jakbyś mógł. Bo nie leci przyczepę.
Ja nie, bo ja to sobie trafić nie mogę.
Matko Boska, czemu?
Weź tam przestaw, a ja tu będę ciął dalej.
Poczekaj, ja tym przestawię.
Jezu, jak ja uciąłem to. Ja to nie umiem ciąć tym.
Czemu?
Nie, no uciąłem. To strasznie wysoko. No i tak teraz zostają takie patafiany. Tylko szkoda, że tu właśnie nie może tak w obrębie z siebie cały czas te drzewa brać, bo tak to by się na jedną kubkę to wszystko składało i byłoby to najlepiej, a tak to kurde.
Właśnie.
No.
Jednak porozrzucasz troszkę i tak nie za fajnie jest.
Zgadza się. Panowie, jesteście naprawdę bardzo dobrzy.
A widzieliście tę kamerę fajną na tym, co się ładuje?
No, bo tam przesiadasz tak jakby się.
Tak.
No.
Kurde.
Co się stało?
Ja to muszę z przodu to robić, bo tak to ja nie wiem.
Ty to chyba po wojaku jesteś.
No właśnie, ja chyba to powiem jak jestem, właśnie. Jak wiecie, może nie wiecie, tutaj mam jednego w naszym teamie, który strasznie alkoholizuje się wojakiem ostatnio. Nazywa się Kiełpik.
Wojak, wojak, wojak.
To nie ja, ty.
Wczoraj na przykład rzucał big bagami. Nie wiem czy...
Nawet zdjęcie stawił na fejsie po wojaku.
<clears throat> Tak, no nie wiem czy widzieliście, ale no rzucał strasznie tam. Jak ktoś nie widział, no to tam zapraszam, bo no tak pierun rzucał się, że to aż Kaziu mu powiedział, żeby brzucha po wojaku jednak.
To Miki.
Cio.
O ja. Ej, czemu jak się tak, jak szybko idę, szybciej, to po prostu nawet to mi drzewo wypada z rąk?
Wypada ci. Dlatego, że za szybko idziesz.
Nie no, ale bez jaj, ty.
Naprawdę, dlatego.
Bo trochę gwałto, tak?
Miki, poprawisz tego małego, tak trochę byś go wpchnął.
Tak.
Małego.
Uuu, Miki.
Już zaraz ci rozporek rozepnę, poczekaj.
Grubo tu widzę.
O kurde, chłopaki, a wy to macie problemy, no. Nie no, nie to, że może problemy, no to taki problem to może nie jest, ale...
Nie, to jest choroba.
No tak, demencja starczy, demencja starczy.
Dobrze, autyzm.
<laughs>
Robiłem?
O, tu masz jak coś kiełpik, uważaj, bo tu chore drzewa są.
Nie wiem, co to jest autyzm ogólnie, ale spokojnie.
Dobra.
Co to jest autyzm?
No choroba taka, wiesz, choroba, jakby to powiedzieć,
Nie wiem, na biologii to miałem.
Dłuższe przyciąganie ciał.
tak, to jest choroba, o której nie można mówić na telewizji.
A. Czyli taka brzydka choroba jakaś.
Tak, lepiej nie mówić o tym, ale to jest zła choroba i nie mówmy o tym, bo to może zranić niektóre osoby, a ja tu nie chciałbym, bo potem mi powiecie, że jestem nietolerancyjny i w ogóle i pobijecie.
To jest ta choroba. Dobrze.
Nie chcę pobić.
Przepraszam.
Zobacz, jak ładnie idzie nam Miki.
Nie chciałem. Dobrze, ja teraz biorę tak to, bo tutaj to. I teraz to większe.
Nie, Miki, jak chcesz, to możesz... Bo...
Teraz to ja będę jeździł tym i będę tutaj drzewo uprzątał.
To uprzątaj, bo ja muszę jechać wiewióry wywieźć na gospodarkę.
No to jadź.
No, dawaj, to ja
Panie szeryfie, ja się słucham, gdzie to mam wysypać panu.
na gospodarkę tam pewnie coś znajdziesz.
Dobra.
Ja podjadę tą maszyną, która jedzie 2 na godzinę i nie skręca.
Nie podjeżdżaj nim.
Ja chciałem, wiesz, tutaj tak zrobić, że to się... Na kubkę byśmy sypali może.
A, no to możesz zrobić, jak najbardziej.
No można, można.
No nie? Tylko ja bym tak podjechał, że tak muszę pomyśleć, gdzie to zrobić, a szkoda, że to nie skręca. Bo ktoś chyba Fenda zabrał, no nie?
No właśnie.
Ja Fenda zabrałem po przyczepę.
No Jurek.
To zaraz ci przyjadę Lamborghini, zostawię przyczepę na podwórzu i przyjadę Lamborghini, dobra?
Mhm. Dobrze, widzisz? Ty to jednak jesteś.
To jednak jak nie pijesz tego wojaka, to myślisz.
Bo kiełpik pije wojaka.
No i to właśnie widać, że tu niektórzy to tu myślą w tej gospodarce, a niektórzy to tu o, dobra, ale dobra, zresztą.
Na kurwa, cyklopem.
Uj!
<laughs>
Gdzie jedziesz?
No kurwa.
Nie, że ty to wszystko tu wrzucisz.
Ej.
Przyczepę też tam wziąć, czy nie?
Nie, bo im wypadnie pewnie część.
Ej, czego ja nie mogę wsiąść? No wsiądź.
Panie szeryfie, przyczepę też tam brać, czy zostawić?
Wiesz, ty wrzuciłeś coś tu?
Nie.
Ty jakim cudem wióry lecą?
Nie wiem, poczekaj powoli.
O
Powoli.
panie.
O, ich tam dużo leży, bo pół drzewa poszło jeszcze na zapas na ten, do zbiornika.
Okej. To tutaj trzeba pomóc.
To żeś teraz robił?
No
<laughs>
O!
trzeba trochę tutaj pomóc, słuchaj, no.
Teraz to żeś naprawił.
O. Okej, no.
Tnijmy na mniejsze.
A co wy, a tak na kupę sypiecie teraz?
O, zobacz, jedno poszło.
To przyczepy nie podstawiamy, tak? Teraz rozumiem?
No na razie to nie postawiajmy, może bo to chyba będzie tak.
No dobra, to ja idę ciąć skorpion.
No może tu cię... O, widzisz, Miki?
O.
Ty to jednak umiesz.
Co?
Tu trzeba by popchnąć o to.
To jeszcze tego trzeba.
Weź tu tak od czoła tak.
Czekaj, tu ciachnę go raz, dwa, a nie.
Ja go popchnę. Ciachnę go.
O, zobacz. Dlatego to możesz popchnąć lekko. O, bajlando.
A, widziałeś?
O, o, o.
Ej, Jurek!
Ty, bo zaraz to Lamborghini zasypie.
Co?
Jurek, masz brata bliźniaka.
Jak to bliźniak?
Ej, bez jaj, ty dwa Jurasy są.
Ty, dwa Jurki, ale jaja.
Ja widzę jednego.
A no ju.
Ja widzę jednego, ja widzę dwa.
Ja widzę dwóch.
Ja też.
Jurek, a mówiłem ci nie pij tyle.
Dokładnie.
Ty to chyba gościu po wojaku chyba jesteś normalnie.
<laughs> Kiełpik, ty to może tu lepiej nie mów, kto tu po wojaku jest.
Normalnie.
A ja nie jestem za co ja robię, widziałeś jak pięknie.
Właśnie widzę. Kiełpik, na życia jak będziesz wyjeżdżał stąd, to wszystko się rozdupcy.
Co ty gadasz?
Pasami może wpiąć.
Weź Jurek chwilę, poczekaj.
A da się to ciekawe.
Da się.
Ja to wątpię, że mój pasy pomogą.
Co? To ja stoję, ja teraz nic nie robię, a ty możesz tam włożyć.
Dobrze, poczekaj, tylko to jedno uprzątnę, bo ono tak tu brzydko wygląda. Moment.
O, czekajcie, o, dobra,
O. O!
Ło, ło, ło!
O, poszło. Poszło. Kiełpik.
Tak?
Masz. O tu ci tam tak potnę ci.
Dobra, bo ja tu muszę tak trochę, że tak powiem.
Przedniej to może ci na pół, co? Czy...
Dobra, nieważne.
A,
Co ci się stało?
Ale to się go kiedyś tutaj posprząta, czy coś.
Jezus Maria, prawie połamałem dzyndzla.
i elegancko.
Dzyndzla.
Za bardzo, żem do ziemi to wziął. Nie chciałem. Ej, ale pomyśl jak...
Jak za.
Ten jak poszedł.
Ło, pierun oko by mnie wydłubał.
Którą kopeczkę mogę brać?
No, <laughs> w każdą. Wiesz, kupeczce zawsze raźni.
Każdą dupeczkę. A, kupeczkę.
<laughs> No wiesz, on akurat woli inne malwersacje.
<laughs>
O. Ta, po wojaku to. <laughs>
Wiesz jak to jest po wojaku.
Wszystko wchodzi. Po wojaku wszystko wchodzi.
No a jak myślisz?
O pan.
Ty to kiełpik chyba po wojaku jakiś jest. Ale kiełpik za to lepiej, żeby był po wojaku.
Lepiej mu idzie jak jest po wojaku, jakby miał być bez.
Lufty, uważaj, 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 bo tutaj jedzie gabaryt.
Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę! Ło, pieruda!
Jak mnie...
Urwał dyszel.
Stój raz, stój.
O Boże! I ty to chcesz wszystko wsadzić?
No weź może skocz z piłą.
No wsadź, zobaczysz.
To czy ona nie przełknie tego? Dobra, będę przełknął.
Skocz z piłą i tego tutaj długiego tu upierdziel.
Przełknie.
Tak, poczekaj, zaraz ci to opuszczę.
Długiego, dobra, już idę z tym długim.
Chłopaki, wy to jak porobita, to naprawdę.
Dobra, stój.
O kurde, to ja wam pomogę.
Panie, stoi pan tu.
Dobra, oberżnita po kawałku.
<laughs> No powiem wam, że to pomysłowy ty to jesteś, Miki, jednak. Ty to umiesz jednak.
Pełno spryt.
Ty to umiesz jednak.
Opa, pa, pa, co, pa.
Patrz jak wyciągnęło, samo wyciągło.
Automatycznie wyciągnij ta, panowie. A nie możecie, bo to ciężkie, co?
No chyba.
Dobra, to ja zaraz to wpuszczę. Zetnijcie tylko tego, dobra, odsuńcie lufty.
Jezu, bo... Teraz uwaga. Jurek, uciekaj, uciekaj! To nie jest do biegania, kurde.
Dobra.
Ale ja stoję z drugiej strony.
O kurde. I teraz wyzwanie.
Ten jeden dzyndzel ucieknie.
Czekaj, czekaj, nie puszczaj jeszcze, my wskoczymy jeszcze raz, oddzędzamy.
Poczekaj, ja tak delikatnie puszczę, patrz. O, zobacz, tak delikatnie.
O masz, teraz już się zapchałeś.
No jeden wypadł.
I już, kiełbasa po kebabie.
Czekaj. O.
Tak, ja go zaraz naprostuję już. Albo lepiej nie.
No może już nie prostuj.
Dobra.
O, ale patrz, to z góry najbardziej idzie, no nie?
Chyba coś ściąga.
Weno, uważaj tam, bo jeszcze was tu pierdyknę.
Jak przedmiot jest za ciężki, no przecież obciąłem go.
Najwyraźniej za mało, Lufty.
Uwaga, teraz go upchnę, tak, kurczę.
No czekaj, czekaj, ja mam pomysł.
Popchnij, popchnij, tak, jakbyś popchnął, to by było dobrze.
Jakby się trochę jedno światło wybije.
No nie tak!
Nie.
Pierunie ty, no już, lampy nimo.
Mówiłem, że jedną lampę ewentualnie.
Ja to podniosę. Hop.
Ja to podniosę, pa.
O, to żem podniósł.
Ej, panowie, ale tu lipę odwaliłem.
Lipę rozwaliłeś?
To puściłeś drzewo?
A nie! No, bo wyszedłem ze Skorpiona.
Dlaczego ty się tak szybko chodzi w tej grze?
Przypomniało mi się teraz.
Chcę nie wiem.
Zobacz, zobacz, Lufty, widzisz? Zobacz, widzisz jak ładnie? O chłopie, jestem z siebie dumny.
Widziałem. Widziałem, nagrało się, nagrało się.
Nagrało się? Na pewno?
Tak, nagrało się. Na pewno.
Potem wyślę za pamiątkę dopiero.
Czekaj, o to o! No i widzisz. Trzeba by cyknąć to.
Tego trzeba tutaj jeszcze po wojaku trochę przepieprzyć tego.
No o, weź go tam. O!
O, Weno! No, no, no.
Chyba ktoś mi zrobi z dupy jesień średniowiecza.
Nie, z głowy raczej.
No ale to ogólnie no.
O!
O, chyba Luftiemu telefon dzwoni.
Nie mój.
Nie?
Nie, no co ty to?
A kto ma taki dzwonek?
No ja też mam taki dzwonek. Uuu! Miki, a ty też z bańki.
Widziałeś to?
Jak żeś to z bańki przyrżnął?
O chłopak, ty. Bo ja w kakakasku.
<laughs> Czy pan jest w kasku?
Wy tam rzucajcie.
Kakakasku.
Ja wiem, do Jurka ktoś dzwonił. Ja wam mówię.
Pewnie krojeś.
Krojeś.
Żeby na kepsa przyszedł.
Krojeś.
Kroję.
Uff, powiem wam panowie, że bardzo ładnie nam tutaj idzie. To bardzo sprawnie, fajnie, w takiej miłej
Tak.
Tak.
atmosferze, lekko po wojaku, ale to tam da radę.
Tak w rodzinnej atmosferze, po wojaczku. O nie! Uważaj, bo tu ci kubkę robię.
Spokojnie. Kubkę?
Tak.
A twardą, czy takie bardziej rozwolnionko?
<laughs>
Zdrową.
No wiesz, bardziej tak po wojaku.
Aha. O, to sraka być.
<laughs>
Przerabiałem ten.
Wiesz jak to jest, wiesz jak to jest po 18, wiesz jak to jest.
Chłopie. Tylko po 18.
Ej, co ty takiego patyczoka tam niesiesz?
No, podobał mi się, wiesz?
Fajny taki patyczek.
Ja bym go chciał zerżnąć i robić go na wiórę.
Mhm. Proszę, grube klocki są.
No, podnieś się.
A ty kiełpik jakoś to tam ci opierdziela się.
Tak.
Nie. Musisz złapać, bo tak nie chcę, żeby to było pełno sprytnie ułożone.
Nie, ty widzę, chcesz tu zaszantażować mnie, żebym ci więcej zapłacił.
Pełno sprytnie, zobacz ty.
Nie, on chce zaszantażować, żeby więcej mi zapłacił.
A co ty myślałeś, ja za pół pensji nie będę robił?
Za co?
Ja to znam takich jak ty.
Musi być na wojaka.
<laughs>
A właśnie, a wojak to chyba drugi alkohol, bo nie wiem, nigdy nie piłem wojaka.
Gdzie?
O, daj mi takie grube.
Wojak to...
Zostaw mi trochę, a nie. Pa, jaki ham.
Słuchaj, zostawiłem.
Nie wiem, nigdy wojaka nie piłem samego w sobie.
Nie, wojak to jest takie właśnie takie trochę piwko dla menelków u nas przynajmniej.
Buzun.
Dla menelków?
Tak, bo to takie jest najbardziej procentowe, a najtańsze.
Buzuny takie.
Mhm.
O ile się nie mylę.
Ja tam wojaka nie.
Aczkolwiek mogę się mylić, no przynajmniej u mnie za takie chodzi.
Nie wiem, ja to wojaków nie lubię, nie lubię takiego piwa. No ogólnie alkoholu nie lubię, alkoholem się brzydzę.
Tak, tak.
<laughs> No tak!
Nie no, przecież mówię, że tak, tak. No.
Wszyscy mnie tu już będą chcieli na złą stronę mocy popsuć. No nie!
No Boże.
Co to się zrobiło?
Jurek, poczekaj chwilę.
Jurek, kiełbasa i ogórek.
O kur...
Oho! Oho!
Nie no, dobrze jest, dobrze jest, poczekaj.
Bardzo dobrze jest.
Oho! O panie!
Tylko jedno spadło.
Oj, skakuję już.
No, Lufty, patrz. Przyszedłbyś się spierdolił, no.
Nie wiem, no, nawet na własnym odcinku mnie wyzywają. No, u nich jestem, też mnie wyzywają. Tutaj jestem, też mnie wyzywają. No ciągle mnie wyzywają.
O, cię wyzywa. O Jezu, pomyliłem gaz z hamulcem.
<laughs>
Głowa blondynka. No dobra.
No powiem ci, a teraz chyba, żeś pomylił kłodę z tym.
<laughs> Z twoją głową.
Z maszyną.
A.
No z moją głową też, no ale to...
No przerżnij to lufty, no. Za ciężkie jest, no za ciężkie.
Przerwnąłem.
Ile myślisz, ja podniosę? 100 kilo?
No tak myślałem, no przecież ty taki silny jest.
Ale nie, ja ją walnąłem z pełną premedytacją, żeby ją przestawiło, po prostu, żeby trochę ta kupa, słuchaj, była mniejsza, że tak to powiem. W sensie, żeby się tak trochę rozgarnęła, widzisz?
Wisz, ja wiem jak jest, ja wiem jak jest.
To się cieszę, ale jestem tak ciekaw, jak ta miarka działa dalej, wiesz? Bo nadal nie wiem.
No ja też nie wiem, no niby jest, tego nie ma.
No właśnie.
Jurek, weź tak od tyłu, tak wiesz.
Od tyłu już biorę.
No już teraz to żeś już wziął.
A to patrz, ja tu tym pryntem takim.
Printem? No to ścinarką. Dawaj.
<laughs>
<laughs>
Makraje śpił.
Chyba jo.
Chyba tak.
Mogę słychać.
Dzień dobry.
No widzicie, nawet mamy gości tutaj specjalnych, no.
No jak? Weź popchnij do drzewa, Jurek.
Po wojaku.
Po jaku już jest. O,
O, zobacz, zobacz, jakie kabany teraz wejdą. Zobacz, jakie kabany, ty. O, aż stanie zaraz. Zobacz, a idzie.
ale cybanty poszły, ale cybanty poszły.
Ale teraz tych wiórów naleci, no z 2 kilo normalnie, ty.
Ty bierz do kieszeni, ty.
To do butów poczekaj. Normalnie, a potem lufty sprzedaje i chałwę robią z tego, nie?
Powiem ci, bogaty.
Dobra jest chawa ogólnie, nie wiem, jak wielu lubię.
Ja tam jakieś tam zachował nie przekonam, zawsze to strasznie słodkie jest i jakoś tak.
No ja właśnie lubię słodkie rzeczy różne, takie fajne.
<laughs>
Czerwone końcówki mają przeważnie, jak na przykład.
Landrynki!
Nie, lody truskawkowe.
A, no ja myślałem, że landrynki. Landrynki też mają takie końcówki.
A drinki też są dobre. Żelków na przykład nie lubię, nie? Jak cholera, o Jezu.
O, nie wiem, to akurat żelki to ja to lubię. Ale ogólnie bardziej wolę czekoladę. I w szczególności Oreo, Oreo.
Lubisz Oreo?
Najpierw polisz.
Znaczy czekoladę Oreo z Milki.
A, no, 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 kozak, pewnie, że tak.
No.
A, widzisz?
Wiesz co dobre, słuchaj.
No wiem, no wiem. Ja wiem jak jest, ja wiem jak jest.
Ogień.
Może kiepy mi trochę tych grubych kłód tu poukładał.
Nie ma takiej możliwości, bo ja mu wszystko kradnę.
No właśnie chciałbym tak, ale Mikuś mi kradnie.
Widzisz, o tu ci porobiłem kupeczkę.
Dobra, teraz manitę dawaj i bierz to.
<laughs> Ja mu manity nie dam. Na żadnym odcinku, jeśli będziesz u mnie, nie będziesz miał manitu.
Heh.
Obiecuję. Przysięgam. No naprawdę, to...
Jak maszyna ci spierdziela.
O, uwaga!
Tylko nie na mnie.
Nie! Nie, uciekaj! Ach, ależ on ma wyczucie.
Ale z krzoków i tak dostałem.
I z krzoków to ten... Masz... Chcesz o tak opatrz, ja ci zrobię, ja ci zrobię.
Jak mi wyrąbał.
Lufty!
Tak?
Fu, Lufty. Miki, idź przetkaj, bo się zapchało.
Co się zapchało?
No spać zapchała się.
No kurde, to po co takie grube ładujesz? Tak delikatnie trzeba.
No to się patrz, jakie.
No tutaj jedno, poczekaj, stanęło. Poczekaj.
Zaparła się bokiem i...
I nie idzie.
O, poszła, łykła.
O, ogień. Zobacz, zobacz, się piętrzą tutaj.
Ja teraz idę to przejrzeć.
Zresztą ja to odepchałem, wziąłem taką przepychaczkę gumową.
O, ktoś tam drzewo uciął.
Teraz to już idzie.
To mi zostało.
Ej, powiem wam, że ładnie to wygląda, jak te drzewa się wycina. Tak spoko w sumie.
Ale fajnie właśnie wygląda, szczerze mówiąc, o to jak teraz ten. Jak Jurek tak właśnie wrzuca takie klocki i to idzie na wióry. To fajnie to wygląda.
No. To też.
Powiedziałem. No i ta maszyna jest w ogóle też świetnie wymyślona, bo to trzeba przyznać, że jest lepsza niż ta, co jest, co do ciągnika trzeba podpinać, no nie? I podawać tym podajnikiem.
No. No ba.
No ba. Chłopie, my tu tyle wiór mamy, że to do przyszłego roku. Ja to trochę potnę tu.
No.
O. O to, bo tu ktoś nie wyciął.
Może mi ktoś tutaj trochę poobcinać, jak chce.
Chcę ci popcinać.
Podejść.
Ja pierdolę, znów zrobiłem ten sam błąd.
Oho. No dobra.
No dobra, no to nie musisz.
Wyszedłem z tego gówna i wypadło.
Myślałem, że z gry wyszedłeś, no to.
Nie, zobacz, no zobacz. Wyszedłem, bo chciałem poobcinać temu Mikiemu i zobacz. Taki teraz pręt leży.
W 15 to samo było, nie?
No chyba tak, chyba tak.
No.
Chyba nie trzymało. Szkoda.
Albo mogłeś zostawić włączanie maszyn, że non stop były włączone, to wtedy by to się
O jest. O jest.
No tak, tak, przepraszam.
trzymało. Nie, to się nie szkodzi.
Odjadź tym podzajem, ja to popchnę to.
Ja się nie gniewam.
No ja wiem, że ty się nie gniasz.
Odjadź to podzajem.
Ty dobry chłopak jesteś tam.
Ale odjadź na wprost, nie skręcaj.
Ja nie po wojaku.
No nie wiem, bo tak wiesz. No to muszę trochę dupką to wepchnąć.
No nie wiem, zastanawiałbym się.
O. No, spekulowałbym nad tym, nie ma co.
Uwaga, bo idę.
Dobra.
Masz.
Zachowam resztki kultury.
<laughs> Dzięki. Wiedziałem, że ja mogę na ciebie liczyć. O!
O panie.
O panie. O chłopok.
Czekaj. O!
O!
Dobra.
O tyle.
Ogień.
Już. A co dzisiaj? Jurek, u ciebie balanga jest? Gruba impreza z Rychem trwa dzisiaj?
Jo, zapraszam cię, mama pizzę robi.
O!
Ram pam pam.
To bursztyn, zobacz. I broszar w garażu, pizza w domu.
Broszard w garażu. Co ty masz do tego mojego broszarda?
A co to w ogóle jest?
Rozrzutnik.
Rozrzutnik taki, na takich burżui, takich wiesz.
A, to ten taki lepszy, ja.
No chłopie, sam normalnie gnój ładuje taki.
Sam gnój ładuje.
Ty i sam rozrzuca pewnie.
No a jak?
Rano wstajesz, pieru na pół pola rozrzucone.
Ja ci mówię.
A rozrzutnik jak stał, tak stoi. A.
Chłopie, tylko mówisz, zaznaczasz na GPS-ie mapę i on sam jedzie i ci rozwala, nie?
Pieruna, to przecież to burżuazja.
No dlatego mówię, że to taki burżuj z nami jest jeden.
No właśnie, i to widzicie, kochani, on ma gospodarkę pewnie 350 hektarów, jak i nie więcej.
Ale o...
No takie masz.
Lufty utnij mi do tego grubego.
Lekko przesadziłeś.
Grubego mam ci uciąć?
Lekko przesadziłeś.
Tak.
Ty to wyzwanie ci powiem, wyzwanie.
A może i dużo przesadziłeś.
A tu nie możesz tych grubych wziąć?
Których?
O, Lufty, bo u ciebie tego nie było, nie?
Kogo?
Mogę coś pokazać swoim widzom?
Tak.
Czekaj.
Patrzę na ciebie.
Nie, nie da się. Tutaj już chyba.
Co chciałeś zrobić? Rzut... Wow! Lewitująca kłoda.
Ale ja chciałem na nie latać. Chyba przyciężka jest.
<laughs> Chyba tak. Ale latasz.
Na pół ją przetnę.
Ale latasz, więc wiesz, lecę, bo chcę, Piotruś Pan, to będzie Juras Pan.
Ale latasz, to... Jura spadł. No dawaj, Jurek, bombolocie.
W dzisiejszym odcinku polecimy do krainy nietoperzy koło słońca.
No i znowu nie przeciążaj. To ci przetnę ci. Przetnę ci, no. Daj mnie to, bo...
No nie trzymam.
Daj mnie to, synu, bo naprawdę. Nawet piło się obsuć jak nie umiesz. Uwaga, rzut kłodą. Miki, łap, na klatę, na klatę.
Uwaga, że... Ogień, dawaj.
Hop! Aj.
Patrz, prawie przechwyciłem. Niedużo brakło, naprawdę. Niedużo.
Myślałem, że ja widziałem, że to już na klatę dostałeś. Ops. A, za 10, za 10 rzuciłem.
Elegancko, zobacz, jak sobie idzie robota.
No, rzut kłodą. Dawaj, hep. Ej, dawajcie zrobimy rzut kłodą, kto trafi?
<laughs>
Za na pieńku siedzi!
Ty, dawaj!
Pan na pieńku siedzi!
Jaki pierun, patrz, ta screena zrobię.
Klęk!
O matko!
Lufty, odwróć się, odwróć się.
Tak ładnie na pieńku.
Ty pierunie, ty, a ty to jesteś jedna.
Kurwa, uciąłem mi za ciężkie są.
Wariat.
O nie, dobra, nie. Jeden jest dobry.
O.
O. Halo. Panie
Halo.
Halo, halo.
Pięknu.
Ej, chodźcie, podjemy sobie pieńki.
No.
I zrobimy rzut pieńkiem. Kto trafi?
Dawaj, dawaj.
Dobra.
A jak wyjdę, to spadnie to drzewo, czy nie?
Każdy ma tylko po...
Ty to tam ładuj.
Tak.
Nie, nie spadnie. Ty tam ładuj, ty to tam się nie pytaj.
No.
Ty to młody.
Ty.
Ty po wojaku, ty masz za dużą moc.
Nie no, no.
Ja to dalej rzucę, zobaczysz.
Chodź, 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 chodź też. Pozwolisz.
A złapiesz, jak tak wyrzucę z maszyny?
No ba.
Nie spadnie, weź tam pasami, zepnij, elf ci i będzie. Okej, proszę bardzo, ja to tym od...
Ale ja mówię, że maszyną rzucę.
A skąd rzucamy?
Właśnie ja tu muszę wyznaczyć jakąś linię. Linia będzie stąd. O, o stąd.
Poczekaj, ja tu przetnę sobie jeszcze.
O, o tu, tak, o, tu. O, może by taką cieniutkiego jakiegoś patyczka. O, jest ten.
Cieniutkiego patyczka ty naznacz.
Ten będzie właśnie naznaczył.
Już idę.
Ten przyczepny jest za ciężki. No. Pierunie ty. Karczysty. A podnieś się. O, mam. Miałem przynajmniej. Uwaga, bo idę.
Masz?
Mam tę moc, mam tę moc.
Nie wątpię w to, że masz tę moc, kolego. Matko Boska, kurwa, ty masz siłę, a nie moc.
<laughs> Uwaga, uwaga, bo... O! Dobra, czekajcie, sprawdzę. O, za tego drzewa rzucamy. I kto trafi?
Dobrze.
Każdy niech sobie wybierze pieńka.
Ej, nie mogę wziąć, ej.
Bo ty jesteś słaby, no.
Ty, na serio.
Po wojaku nie może złapać.
No. Kto rzuca pierwszy?
Lufty.
Ja popatrzę na razie.
Ja mogę. Ja mogę.
Ja wiem, on screeny robi, ja wiem.
Mogę?
Nie, nie robię screenów.
Mogę? Rzucać?
Dawaj, dawaj, zaczynaj.
No, kto mi go wyjął?
Sam żeś sobie wyjął.
Ja nie mogę brać.
Teraz ja rzucam.
Trafiłeś?
No.
Ogień! O kurwa.
Stanął.
<laughs> Łup, nie to
<laughs> Tylko ja trafiłem.
Jak wyrzuca to tymi kurwami?
A ja nie mogę.
No. Skaczesz i... O, masz, ja ci.
Papa.
Patrzcie, będzie za 10.
Mój wpadł.
Ja. No potem to każdy może.
Dobra, wyrzucaj to będę łapał.
Dobra, ogień.
Uwaga, idzie, idzie.
Wyrzucać to będę łapał.
Uwaga.
O, złapałem, dobra.
Dziękuję! Dziękuję!
Jak wy to robicie?
Jest za 3.
Też trafiłem, brawo.
Dziękuję.
Jak ja biegnę, to mi z rąk wypada.
No nie biegaj.
To musisz delikatnie się rozpędzić.
No, nawet nie wziąłem go nawet, ty.
<laughs> Patrz. Ja ci... Bierzesz kłodę. Instrukcja. Bierzesz kłodę.
Dobra, idę do roboty.
Celujesz sobie. Celujesz. Lekko W.
No, jak nawet ja...
Podskaka. Dzięki. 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 No i tak, kochani, dziękuję wam serdecznie. Mam nadzieję, że się podobało, a jeśli wam się nie podobało, to wam się podobało. I dziękuję wam serdecznie.
Napiszcie, czemu wam się nie podobało, bo tutaj
Kurde.
Tak.
dla każdego, komu się nie podobało, to będzie musiał bojaka wypić.
No tak, i dla każdego wojaka i w ogóle dziękujemy serdecznie, łapki zostawcie, zapraszamy do ekipy i w ogóle, no i znaczy nie to, że rekrutujemy do ekipy, ale zapraszamy do ekipy, no.
Ze mną.
Więc cześć,
Otóż to, cześć.
Subskrybuj.
elo.
No elo.